Cześć moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Co marzyć o rychłej śmierci? We śnie to pewny znak, że będziesz żył długo, ale zmiany nastąpią w najbliższej przyszłości. Marzyciele pomogą kompetentnie zinterpretować takie nieoczekiwane zjawisko. Ogólna interpretacja. Interpretacja snu jest akceptowana, aby rozpocząć od ogólnego zrozumienia go. Tak więc szybka śmierć we śnie nie jest w żaden sposób oznaką końca życiowej podróży, ale obiecuje wiele lat i odzwierciedla jedynie transformację osobowości, jej odrodzenie w sensie duchowym. Śniło ci się, że musisz umrzeć. Nadszedł czas, aby zmienić swoje poglądy na świat, ustalone priorytety, nudne nawyki, rozerwać niepotrzebne relacje, powiązania, zmienić pracę i podjąć inne równie kardynalne kroki. Boisz się? Często taka historia we śnie oznacza, że na poziomie podświadomości zdajesz sobie sprawę z własnych wad, złych tendencji, myśli, emocji. I jesteś gotowy się z nimi rozstać. Marzyłeś, że wkrótce umrzesz. Sen o Wanga jest pewny, w najbliższej przyszłości osiągniesz wewnętrzną harmonię, wyleczysz się z choroby, nawiążesz relacje. Ale zobaczenie zbliżającej się śmierci z przerażeniem oznacza, że nie jesteś w stanie kontrolować negatywnych przejawów i potrzebujesz pomocy. Sen Millera. Jeśli we śnie poczułeś bliski koniec, postępuj zgodnie z radą tłumacza i wrzuć całą swoją siłę w wykonywanie pracy, obowiązków biznesowych. Poddaj się. Co jeszcze może oznaczać wymarzoną rychłą śmierć? Jeśli pomyślany przypadek nie wypali się, powinieneś zrezygnować i wybrać nowy cel. Najprawdopodobniej działałeś w złym kierunku i dlatego byłeś skazany na porażkę. Zobaczenie własnego upadku może być we śnie początkiem zupełnie nowego okresu życia. Bardzo ważne jest, aby dokładnie pamiętać, gdzie to się stało. Miejsce i stanie się wskazówką obszaru, w którym spodziewane są zmiany. Powstrzymaj się. Śniło ci się, że jesteś poważnie ranny i zdajesz sobie sprawę, że zbliżasz się do nieuchronnej śmierci? W rzeczywistości unikaj poważnego niebezpieczeństwa, a w rzeczywistości nawet go nie zauważaj. Jeśli we śnie robisz szaleństwo bez strachu, na przykład skaczesz z mostu lub wspinasz się na wieżowiec, Dreambook wędrowca ostrzega. Nieustraszoność i nadmierna pewność siebie będą służyć złej służbie. Ale jeśli taka historia we śnie przydarzyła się jednemu marzycielowi, to w przyszłości jest on przeznaczony do szczęścia rodzinnego.
Negatywna interpretacja. Jedynym przypadkiem, w którym fabuła powinna być postrzegana niejednoznacznie, jest sen chorego. Ale nawet tutaj istnieją dwie interpretacje. Albo naprawdę umrze, albo szczęśliwie wyleczy się ze śmiertelnej choroby. Skąd wiedziałeś? Z tego powodu konieczne jest dokładne ustalenie, skąd we śnie dowiedział się, że czeka go szybka śmierć, otrzymane wiadomości od żywych. Pozbyć się złych życzeń, własnych wad. Od zmarłego i złe wieści, być może ważna troska. Wiadomość telefoniczna, mailowa, zmiany w biznesie. Znaleźć jego grób, niezwykłe wydarzenie, szok. Usłyszeć nieznany głos i wewnętrzne zmiany. Zostałeś ostrzeżony. We śnie przewidziałeś swój upadek. Najczęściej jest to zaszyfrowana zupełnie inna informacja, więc nie zaleca się brać dosłownie. Śniło ci się, że przepowiedziałeś śmierć. Postaraj się zaprowadzić porządek w sferze biznesowej i nie pozwól nawet na najmniejszy błąd. Sen zapowiada zbliżające się kłopoty. Muzułmanin śniący przypomina, zostałeś ostrzeżony, co oznacza, że poradzisz sobie z wszelkimi trudnościami. Udostępnij, autor, Inga Archangielska. Ostatnie komentarze. cztery. Now, dwadzieścia dwadzieścia Svetlana. Śniło mi się, jakbym leżała na oddziale intensywnej terapii pod kroplówkami w złym stanie, czy to po porodzie, czy w ciąży. Położyłam kilka kroplówek. Wcześniej widziałem moją siostrę, kiedy robiła testy, powiedziano jej, że wszystko jest w porządku, a po spojrzeniu powiedziano mi, że jest bardzo źle, wynik groził śmiercią i musiałem iść na intensywną terapię, bardzo płakałem, przytuliłem siostrę, poprosiłem ją, żeby ze mną została, bałem się, ale wyszła. Ogólnie jakieś takie zagmatwane sny są filmowane, był też taki moment, że idziemy z siostrą, widzimy znajomych, ludzi zbierających monety w kałużach na ziemi, ona mówi chodźmy też, no ja nie chciałem, w końcu też zbieraliśmy monety, znalazłem czterdzieści czy pięćdziesiąt R. dziesięć rok. A potem jeszcze kilka i drobne. C O oznacza taki sen. Obudziłem się z ciężką głową. osiemnaście dec dwadzieścia siedemnaście Widziałem, że przejeżdża samochód, prowadził go facet i miał czaszkę zamiast twarzy, kiedy odwrócił głowę do mnie. Powiedz coś, Freud Sygment. Interpretacja marzeń sennych. Wydawca, Peter, dwa tysiące osiemnasty rok, pięćset siedemdziesiąt sześć centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć myślnik czterdzieści cztery sześćdziesiąt jeden zero pięć sześćdziesiąt pięć myślnik sześć, Miss Hassey. Sen i marzenia senne. Wydawca, Amrite, dwa tysiące siedemnasty rok, osiemdziesiąt centów. I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć myślnik czterysta trzynaście zero jeden czterysta siedemdziesiąt jeden myślnik cztery, Miller Gustav Hindman.
Dream Book Millera. dziesięć tysięcy interpretacji snów. Wydawca Ripple Classic, dwa tysiące trzynasty rok. sześćset czterdzieści centów I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem myślnik pięć myślnik trzysta osiemdziesiąt sześć zero pięć sześćset pięćdziesiąt jeden myślnik trzy.